Bardzo złe wieści płyną z jednej z polskich fabryk na Pomorzu Zachodnim. Właściciel ogłosił, że przeprowadzi grupowe zwolnienia swoich pracowników. Jako przyczynę podano m.in. niższą liczbę zamówień. Kilka dni temu w mediach pojawiła się wiadomość, że sieć sklepów Carrefour zamierza zwolnić wielu swoich pracowników. Z pracą miały się pożegnać nie tylko osoby zatrudnione w samych sklepach, ale też pracownicy w biurach. Wygląda na to, że w tym sektorze zła sytuacja się nie kończy. Z informacji portalu gazeta.pl wynika, że jeden z gigantów mający fabrykę na Pomorzu Zachodnim ogłosił, że również zamierza przeprowadzić zwolnienia grupowe w tym konkretnym zakładzie. Według oświadczenia przedsiębiorstwa zamieszczonego w serwisie Superportal24, a cytowanym przez Gazetę.pl, który cytuje Biznes Info, który cytujemy my, pracę ma stracić 130 osób zatrudnionych w fabryce. Skala zwolnień jest spora, liczba ta stanowi bowiem 17% jej załogi. Właściciel fabryki, firma IKEA Industry, jako przyczynę zwolnień wskazała konieczność odpowiedzialnego prowadzenia biznesu. W zakładzie w Goleniowie pod Szczecinem zwolnienia są przejawem dostosowania organizacji do spadku liczby zamówień. Miano podejmować działania mające na celu uniknięcie tego kroku, jednak nie przyniosły one oczekiwanych rezultatów. No jest to kolejna już firma w Polsce, która deklaruje, że będą zwolnienia. Nasz rynek gospodarczy faktycznie jest na skraju pewnego upadku, no bo nie jest już tak dobrze, jak było jeszcze za czasów takiego prosperity i generalnie tych wszystkich tendencji wzrostowych naszego kraju. Wprowadzono, wszystko zaczęło się oczywiście od tych wszystkich lockdownów, zamykania polskiej gospodarki, totalnie nielogicznych przepisów, które pogrążyły bardzo wiele polskich firm jeszcze za czasów pandemii. No i zaraz później weszła wojna na Ukrainie i znowu pogrążono wiele polskich przedsiębiorstw, bo przecież wprowadzając jednostronne sankcje na Rosję czy na Białoruś, w ogóle nie myślano o firmach, które przez pokolenia często miały związek właśnie z Rosją czy z Białorusią i ich biznes polegał na chociażby handlu z tymi krajami czy wymianie jakichś usług, które nagle nie mogą być świadczone, no bo jeżeli będziecie handlować z Rosją, no to możecie trafić do aresztu, wasze środki zostaną zablokowane i w ogóle. Za co? No za jajco, za nic. Za to, że dalej robicie swój biznes, który do tej pory był normalnie nie tylko legalny, ale i moralny. Przecież Rosja to był nasz normalny partner handlowy. To nie jest tak, że Rosja zawsze była totalnie zła i się od niej odcinaliśmy i ci, którzy współpracowali z Rosją, byli jacyś źli. No nie. Rosja to był nasz normalny, zwyczajny partner, z którym mogliśmy handlować, mogliśmy sobie tam jeździć. Wielu polskich polityków jeździło sobie do Rosji, mamy rosyjską ambasadę u nas do tej pory, więc dlaczego akurat mają cierpieć zwyczajni przedsiębiorcy?
Jeśli chcielibyśmy to robić rozsądnie, z poszanowaniem Polaków i polskich przedsiębiorstw, no to byśmy to chyba zrobili inaczej, nie? Że dobra, Polacy, planujemy odciąć się od Rosji przez to, co oni robią. Dajemy, powiedzmy, nie wiem, rok na odcięcie się od tego, a nie z dnia na dzień i róbcie sobie, co chcecie. Jeżeli wasz cały biznes opierał się tylko na handlu z Rosją, no to jesteście w dupie, zamykacie firmy i rząd się nawet o was nie martwi. Tylko macie na przykład rok czy 2 lata, rząd wam pomoże znaleźć nowych kontrahentów na rynkach europejskich, czy jakichkolwiek innych azjatyckich, czy afrykańskich, żebyście mogli sprzedawać i handlować w dalszym ciągu na podobnych zasadach, żebyście nie byli za bardzo stratni na tym, no bo jednak jest to decyzja naszego rządu, a nie wasza, to nie jest wasza wina. To nie, no to Polaków ma się totalnie w dupie, zamykamy granice, handlujecie z Rosją, będziecie mieli przesrane, zamkniemy wam firmę, weźmiemy wszystkie pieniądze z konta, jakie macie, będziecie mieli status podejrzanego, być może traficie do aresztu. No, czy tak powinno się traktować Polaków, własnych obywateli, którzy nie robią nic złego? Jest to totalny absurd. Jest to bezczelność władzy, na którą nie powinniśmy pozwalać. Dlatego jeszcze raz apeluję, udostępnijcie ten materiał, bo serio nie jest zbyt przyjazny wielu organizacjom w tym kraju. Może opowiem o tym w jakimś kolejnym materiale. Następny temat.